No, jesteśmy na...
Oni tam začal rozprávať a ani si nevedel, čo povedať.
Kurwa, pojebały mi się języki.
No.
Ja w trzech językach, kurwa, i nie wiem, w którym mówić. Dobra. Jesteśmy na Alei Miłości, czyli Mostku Zakochanych. Każda para ma tutaj swoją kłódkę.
<laughs>
Śmiej się, śmiej. A to ma swoja... Gdzie, która jest twoja?
Macie plus Marek. <laughs>
A, Maciej plus Marek. Co tu mamy?
Ja som nemal tu na żonę.
Czemu?
Nemá. Moja tu na není.
I tak po jednej i po drugiej stronie mostku. Każdy ma tutaj swoją kłódkę. Oczywiście oprócz Tomasa. Przeważnie przyjezdni tutaj dają swoje kłódeczki. Obecni, znaczy tutejsi, kłódeczek nie dają. Przede mną jest murek. Zaraz zobaczymy, co jest za tym murem. A to już chyba jesteśmy na górze. Na górze góry. Czyli ta wieża, co myślałem, to był gród. Tak to mniej więcej kiedyś wyglądało. Wieża strażnicza. Aktualnie wygląda to tak. Dużo z tego nie zostało. Tu były kiedyś schody, jak wiadomo, aż na samą górę strażnicy. No ale taki gruby mur ciężko jest przebić. A teraz droga na wieżę. I dochodzimy do wieży panoramicznej. Ej, wysoka nie jest, to fakt.
Kilka pięter ma. I kolejny kamień milowy. Ile tutaj jest? 1825 rok. Został postawiony. Tak wyglądała kiedyś. Aktualnie wygląda tak. I panorama Koszyc. Kiedyś. Teraz zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Doszedłem na sam wierzch. Tak to wygląda. Jest daleko fakt.
Widno, nie trzeba płacić.
Mniejsza osada na dole. Tam na dole żwirowisko, ale nie to nas interesuje, całe miasto. Znalazłem mojego ptaka. Mój ptak. Kruk. Prawdziwy kruk. Byłem mały, gdzieś taki jak Tobiasz, kiedy ostatni raz widziałem kruka. U nas to już tylko gawrony. Stara legenda mówi, że tam, gdzie pojawia się kruk, to zwiastuje nieszczęście. Ale co tam jest schowanego? Sokół. Ale ledwo go widać. Tam jest schowany. Tam jest sokół. A to, co tutaj jest, to uciekło gdzieś. Piach gorący. Wyrzuciło mnie gdzieś na jakiś piach. Albo cholera wie, gdzie ja jestem. Się rozglądam. Jakaś plaża? Trudno powiedzieć. Jakieś sępy się na mnie patrzą, chyba ludożercy. Nie wiadomo. Piach jest suchy, to chyba długo tu leżałem. Ale... O! Tablice informacyjne, zobaczymy, co na nich pisze.
2190 mil sześciennych. Maksymalna wysokość wody 14,5 metra. Ciekawe gdzie. Aha, za śluzą. Jest jeszcze głębiej. O. To jest dobre. Zakaz wstępu i zakaz wprowadzenia psów. Nagrywasz.
Nahrávam, hej?
To ma nie baw się tym.
Nahrávam, Buben.
Co już mam robić?
No, na chacie.
Nie wiem, to może na chacie.
<laughs> To z kamerą.
Ja wiem, że z kamerą. A to sa musí aj rozprávať.
A kto? Čo?
No
Však normálne na chate sme, ne? Pozri, aká chata.
To sme na chate, normálne, máme našu vlastnú chatu.
Chata, oheň a ešte aj vodu. Máme tu chata.
Z języczkiem to ma, z języczkiem.
My pozeráme jak na nejaký zázrak.
A daj pokoj, však to je, keď to robí.
Tak tak. Presne. To je náš znak, že už vieme, že už sme doma. Hovorím, veď to robím aké živote, sme nevideli ste oheň, ty vole. Spravíme si toto na kolieska klobásy, či jak? Ja mám dve.
Jak na kolieska chceš robiť, máš alobal?
To, nie, jak sa to volá? Ražniči. Abo to je jedno, sa dá, spravíme more.
Jak chceš.
A čo, nożem? A kogo?
Nie, ražniči, to je... A nie, to čo ražniči. Dixie Blue mám, to na 4 môžeme dať kusy. No taká veľká mora, <laughs> ešte viete, jak toto jablko, no prisahám Bohu.
Už teraz nemáte za...
Dobre, už teraz sa nerobte, že robíte sa. Bo už <laughs> oheň je hotový. Či?
Už
No však hej.
Teraz už sme videli všetko, nie? Jak na internete.
Kokosiny.
To lepsze. Kiełbasa z piwem, czy może piwo z kiełbasą? Co?
Żyłka sa topi, nie?
Ta. Wpadło mi do piwa. Będę miał tłuste piwo. Teraz spróbujemy to wyciągnąć.
Ja?
O kurwa. Dobra. Dobra, udało się wyciągnąć trochę piwa. Trochę tam pływa. Czyli się dobrze namoczyła. Nabijemy sobie i na rożno. Niech się smaży.
Jak na reklamu, nie? Te kaczki, klasy bażant.
Staropramen.
Staropramen, to jest Staropramen, nie? Robimy reklamu, no, na Staropramen. A, no, szkoda, że to mi ciekawe bardzo. Ja tylko na kamerę, że nie jaka to nie?
Bereme domov.
Potom sa splámi čas.
No. To rozmýšľam inde, inde. Ej, robím čo. Máš výhodu, že sedíš vyššie na zemi.
No, idem do raz do vody.
No,
No, už som vyšiel.
no dones mi toto, môžeš dať.
My sme u Atilu tam vo v tom zbierali. Asi to aj na tom, nie?
Teplárni.
Na teplárni.
Ja som to jedol, debil.
Však my, obidvaja, ja som to jedol, som si to opiekol.
No ja. Ale iba raz.
Ale doma si si upiekol, či tam?
Však to vtedy, čo sme tu.
Jesteśmy po drugiej stronie jeziorka. Tak to wygląda od drugiej strony. Ostatnim razem, czyli praktycznie na początku filmu, byliśmy dokładnie z Tomasem tam.
O, tam dokładnie. Pod tamtym laskiem, który jest teraz naprzeciwko mnie. I tam jest właśnie ta strzeżona plaża. Tutaj jest plaża niestrzeżona i z góry wygląda to tak. Wiadomo, tutaj jest więcej ludzi wzdłuż każdego brzegu. Tam centralnie na wprost jest chyba trampolina, z tego co widzę. A tam na wprost jest już strzeżona plaża razem z boiskami do siatkówki, do piłki i innych spraw. Natomiast tutaj jest pierwsza rzecz, którą spotkałem podczas całej tegorocznej podróży, czyli pierwsza paproć. Szczerze powiedziawszy, bardziej spodziewałbym się jej w lesie niż nad jeziorkiem. Natomiast tam chyba każdy wie, co to jest. Śluza przelewowa? Nie, nie tak się to nazywa. Jedna strona tego jeziorka, tamta, podobno jest płatna z tego powodu, że są tam leżaczki do wynajęcia. Tutaj, z tego co zauważyłem, jest zakaz wprowadzenia psów i zakaz kąpieli. Nie rozumiem, dlaczego jest zakaz kąpieli, skoro z drugiej strony już można. A to jest cały czas to samo jeziorko. Chyba tylko dlatego, żeby przechodzić z drugiej strony i płacić. W tamtym miejscu, gdzie byliśmy na początku filmu, jest
Co robisz dokument?
tak. Tamto co jest. Tamta strona to jest płatne, a kone.
Tam dziedzina.
No i wypadłem z rytmu, zapomniałem, co mówiłem.
Nie.
No chusteczka tak się woła u nas, wiesz?
<laughs> Čo ty?
A u was tak.
Buben už maš kamoša. <laughs>
Ale ja rozmýšľam, czekaj, to sa dá, nie? Wypadło.
Počkej, kamarát. Zober kústečku.
Ej, ty čo si sa toto porezal?
Zober kamarát kústečku a tu máš tak.
<laughs>
Ja som celý z otázky.
Buben.
To nie je to. Nie, to. Aha.
A, bo... Pochod tam hojí.
Už hej, zapis, nie?
Tu suku, ja sa nebudem spať.
Odpočítavať hore.
Teraz to se możesz nagrywać.
Hej.
To koža.
Coś ty zrobił, kurwa, nie
Hej? Dobre, dobre, dobre.
Co mi w dupę wlezie?
No mám chuť, aby sme zahnicalu, lebo jeden čas som tak bol tam.
A teraz sa Buben porezal.
Za jeden čas, nebe. Ešte mne dám povedal,
Labu.
Tak, tak.
Tak, tak. No dawaj już ten ogień, kurwa.
Jo, to si máš. Ja nechcem, aby sa zahnical, lebo...
Toto je originál.
Vážne, to nemusí byť.
Masz.
Ale nemusí byť hlboká rana, vieš, zase.